Ale na razie zwycięzca turnieju czterech skoczni z 2001 roku, Adam Małysz. Znowu zmienił kombinezon. W każdym skoku i teraz ważne, żeby dobry miał wiatr pod narty. Pociągnął! Jest powyżej 130 metrów. Chyba troszkę bliżej od Amana. Za chwilę zobaczymy. 132. Aman miał 135. A zatem bliżej także od Ahonena. Tak nie do końca przekonany jest Hannu Lepisto. Jakiś mały błąd być może na progu. Powiedział, te tory mi nie leżą. Muszę się dostosować do nich, ale nie zawsze udaje mi się dobrze dojechać do progu. Stąd Adam Małysz jest w tej chwili na miejscu piątym. To nie jest duża różnica. 4,4 punktu oczywiście wygrywa z Okabe i teraz patrzmy. Był na podium trzeci w Oberstdorfie. Co nie znaczy, że nie warto powalczyć, aby wskoczyć teraz. Czeka Hannu Lepisto, zdecydował się. Jeszcze moment niepokoju. Adam Małysz na najeździe. Mocno dobre wyjście. Tylko odległości potrzeba. Jest odległość także. Czy wystarczająca? Za moment się przekonamy. 132 było w pierwszej próbie, teraz 134. A więc Jakobsen, Lappi skoczyli dalej. Noty wysokie, po 19, będzie 57 punktów i obejmuje prowadzenie Jakobsen za Adamem Małyszem. Brawo! Lappi przegrał o 4 punkty, ale Jakobsen o 0,6.